Najlepszy zespół, z którym się mierzyliśmy zdecydowanie. Limanovia to jest zespół, który naprawdę ma swój styl i, i dzisiaj było bardzo ciężko, ale podołaliśmy, także gratuluję swojemu zespołowi i, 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 i dziękuję im za to, ile dzisiaj poświęcenia włożyli w to, w to spotkanie. No do stanu jeden zero mecz był jakoś kontrolowany przez nas, no później Limanovia postawiła wszystko na jedną kartę i naprawdę atakowali dużymi siłami. Ciężko nam było wyjść z tego, z tego pressingu i z tej obławy drużyny Limanovii. I tak naprawdę nawet przy stanie dwa zero cały czas musieliśmy być na baczności, bo, bo mogło się wydarzyć w każdej chwili coś złego. No bardzo dobrze się zagrała nasza defensywa, bo, bo trójka nasza, naszych obrońców dzisiaj grała na poziomie naprawdę bardzo wysokim i, i dzięki temu zespół też funkcjonował w defensywie dobrze i, i na pewno to jest w dużej mierze ich zasługa. Troszkę to jest dziwne, bo nie był to jakiś mecz agresywny, natomiast tych kartek poleciało dosyć dużo. Tak czasami bywa. No. Wydaje mi się, że nikt nie będzie zawieszony za kartki, także nie ma to jakichś bezpośrednich konsekwencji, natomiast wiadomo, że kartki się sumują i w rozrachunku jakiś tam ostateczny może być z tym problem, natomiast na chwilę obecną nie ma, nie ma chyba potrzeby jakiejś rotacji ze względu na kartki w składzie. No dobrze się na pewno grało, bo mm, o to w tym wszystkim chodzi, żeby, żeby było jak najwięcej ludzi na trybunach. My też staramy się grać jak najbardziej ofensywnie i, i przyciągać tych ludzi na, na, na trybuny i, i cieszę się, że tak dzisiaj to wszystko wyglądało.
Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.